Dobry wieczór, kłaniamy się z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu dziewiątej kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Warta Poznań, KGHM, Zagłębie Lubin. Wynik tego meczu to 2-0 dla drużyny gości. Na trybunach było 1811 osób. Witam trenera drużyny gości, pana Dariusza Żurawia. Dobry wieczór, trenerze.
Wieczór.
I proszę o podsumowanie tego spotkania.
No myślę, że to był ciekawy, intensywny mecz. Obydwa zespoły chciały wygrać z tą różnicą, że no zawsze wygrywa ten, który strzela bramki. My dzisiaj te bramki strzeliliśmy, Warta ich nie strzeliła, stąd wynik 2-0 dla nas, czego się oczywiście bardzo cieszymy, bo też mamy zespół w przebudowie, dużo się u nas dzieje, doszli nowi zawodnicy, których wprowadzamy, mamy dużo młodzieży, staramy się to wszystko jakoś poukładać, więc cieszymy się z każdego punktu, który zdobywamy. Oczywiście wiemy, że dużo pracy przed nami, jeśli chodzi o sposób rozgrywania, ale robimy kroki do przodu i to na pewno cieszy. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Proszę o zadawanie pytań, przedstawienie się, podanie nazwy redakcji. Proszę.
Dzień dobry, Jakub Kreć, Przegląd Sportowy. Czy przez chwilę pomyślał Pan, że ma Pan szczęście w Grodzisku, bo jak był Pan ostatnio tutaj z Lechem Poznań, to też przegrywaliście i odwróciliście losy spotkania. Dzisiaj również to Warta narzucała tą grze, zwłaszcza w drugiej połowie i było widać, jak Pan nerwowo reaguje. Żyjemy, żyjemy w momencie, gdy Warta coraz bardziej napierała i zaraz poszła właśnie ta kontra na 2-0.
Myślę, że jeszcze nie widział pan, jak nerwowo reaguje, także.
No jak na Pana nerwowo.
Nie, wie pan, ja byłem spokojny w tym meczu, choć trzeba powiedzieć, że też mógł się on różnie układać, bo Warta miała rzut karny, gdyby go zdobyła, pewnie ten mecz układałby się może inaczej. To my musielibyśmy atakować, Warta by się cofnęła. Drugi scenariusz był w zasadzie taki, jaki można było przewidzieć, bo wiadomo, że Warta jest w takim momencie, że musi zdobywać punkty i rzuciła wszystko na jedną kartę, miała swoje sytuacje, tych sytuacji nie wykorzystała. My z tych kilku, które stworzyliśmy, wykorzystaliśmy drugą, stąd te 3 punkty dzisiaj.
Dziękuję. Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję Państwu, dziękuję trenerze. Za chwilkę druga część konferencji z udziałem trenera Piotra Tworka.
Dziękuję. Dobranoc.